Urządzenia dostarczane przez A H S Polska pozwalają przenosić produkty bezpiecznie, szybko, łatwo i wygodnie.
A H S Polska dostarcza nowoczesne rozwiązania w zakresie automatycznej i półautomatycznej paletyzacji i depaletyzacji produktów. Jesteśmy liderem na polskim rynku.
Opierając się na wieloletnim doświadczeniu, specjaliści z A H S Polska dobierają najkorzystniejsze dla kontrahentów warianty, doradzając i szkoląc. W skład oferty wchodzą manipulatory podciśnieniowe i hydrauliczne, szybkie wciągniki linowe oraz wciągniki łańcuchowe, lekkie wózki manipulacyjne, roboty i paletyzatory. A H S Polska obejmuje swoich klientów rozbudowanym serwisem gwarancyjnym, przekształcanym następnie w posprzedażową opiekę pogwarancyjną.